Ojej. Sekunda, jeszcze oczywiście y, typowy link na info, na filmy, bo trzeba dawać ludziom powiadomienia. E, Witam Gisu e, bardzo serdecznie. E, Niestety nie jestem, w, nie byłem w stanie e, załatwić tu Jokera, przepraszam bardzo, a- ale ja postaram się powiedzieć wszystko to, co uważam za słuszne, co powinienem powiedzieć y, wam o Soul Linku naszym, jak to będzie wyglądać dalej, ponieważ niestety nie pojawią się kolejne odcinki i to jest decyzja wspólna moja i Jokera, gdyż no po prostu ym, p- ja popełniłem taki błąd, że zrandomizowałem ewolucję, a my sami też straciliśmy ochotę, chęć grania w tą grę, gdyż po prostu gra nam po prostu pluła w twarz, ewidentnie pluła nam w twarz. Yy, Stwierdziliśmy, że po prostu zaczniemy od nowa, z nowym hype'em, yy, najprawdopodobniej z nowej generacji, stosunkowo nowej, no bo generacji yy, ós- yy, siódmej. Yy, Prawdopodobnie będzie to Soul Link z generacji siódmej, będzie to Soul Link z Pokémon Sun i Moon, ewentualnie Ultra Sun i Ultra Moon. Zależy, jak zdecydujemy, co będziemy woleć, co nam łatwiej będzie się randomizowało. I tyle, proste. E, tylko że najpierw ja osobiście muszę mieć takowy mm, dysk. Potrzebuję dysku. To jest bardzo istotną rzeczą, ponieważ takowego nie posiadam mm, przy sobie aktualnie. Nie mam dodatkowego dysku, który by się osobiście moim zdaniem przydał. I to jest naprawdę smutne. E, filtr. Chciałbym zobaczyć, czy jestem e, wyostrzenie, skalowanie, przytnij, przewijanie, opóźnienie. Masa- No niestety nie jestem w stanie. Mm. I tak, yy, będą najprawdopodobniej, najprawdopodobniej ultrasany, ultramuny, ewentualnie po prostu muny i sany. Zależy to różnie. Chyba że wymyślimy coś bardziej kreatywnego i będzie to seria prowadzona, mam nadzieję, że tym razem na serio regularnie, ale jak wyjdzie, no to też nie jestem w stanie nam wam nic powiedzieć. Mm, No gdyż no wyjdzie jak wyjdzie. Generalnie jeszcze w tym miesiącu powinien pojawić się odcinek dość gruby swoją drogą, mm, który na, moim zdaniem na pewno da mi zastrzyk e, nowych e, widzów, e, da mi zastrzyk e, viewsów. E, Chociaż nie tylko to się dla mnie, nie, nie to liczy się dla mnie głównie w tym, ale co robię, ale też jest miło widzieć, że mm, są te viewsy. Ale generalnie gruby film wleci, naprawdę gruby, jak na mnie, z pewną osobą i jak zobaczycie ten film, na pewno uznacie, że to jest, że to na serio jest e, gruby film, a nie byle gówno. Mm. Postaram się do niego jak najlepiej przygotować, ponieważ jest to film, gdzie będę potrzebował przygotowania. Mm. Będzie to film bardziej poza, zamiast gry, to będzie to film. Mm. Będzie to film po prostu e, pogan- pogadankowy. Mm. E, I to będzie naprawdę, pomimo że to będzie film pogadankowy, będzie to, jak na mój kanał, będzie to naprawdę gruby film. Będzie on naprawdę spoko. Mam nadzieję, że będzie spoko, bo na to liczę. E, gry- Jak coś gramy w Blaze Blacki i Volt White'y. Znaczy Blaze Blacki, bo akurat pasuje do... mm, No po prostu pasuje mm, do tematu Soul Linku. Mm, Generalnie na serio mm, szykuje się gruby film. Mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu go uda mi się przygotować ze specjalnym gościem i to właśnie to, kim jest ten gość, jest naj, największą grubością tego, mm, tego materiału. Ale nie będę mówił kto, co, jak, bo ponieważ nie chcę wam spoilerować nic a nic. Mm, żebyście mieli jak największe zaskoczenie i żebyście dostali po obejrzeniu tego odcinka tak samo wielki hype, jak ja dostałem, kiedy osoba ta zgodziła się. Mm, Przy, I od razu mówię, w przyszłości będzie więcej takich odcinków, jak zobaczycie ten jeden konkretny, gruby film. Przy założeniu, że uda mi się, za-, y, się zrobić to, co uda mi się zrobić. Mm, powiem to w przyszłości, bo nie chcę tak jak, jak mówię teraz spoilerować wam tego, mm, bo nie chcę wam psuć zabawy. Co to jeszcze do Soul Linka, tak jak mówiłem, siódma generacja. Ponieważ ja zjebałem. Zostaw, yy, zostaw ta łapkę w górę. Nie muszą, ale bardzo mi miło widzieć taki odzew. Mm. Jest to bardzo e, przyjemne. E, ja miałem kogoś odbanować, bo mnie ładnie napisał na, mm, na P V. Poprosił, proszę odbanuj, więc odbanujemy. E, e, I już. E, odbanowane. Nie trzeba dużo, żeby, żebym odbanował. Wystarczy ładnie napisać, poprosić. Mm. Teraz jak ktoś chce, to możecie dać propozycję na nick, a ja dalej pogadam sobie o tym, co dalej z kanałem między innymi. Z kanałem właśnie nie wiem, co mam zrobić, gdyż planowałem serię Sanów, ale właśnie po pierwsze nie mogę ich zrandomizować, po drugie mm, będą się kłócić z Sanami z Soul Linku. Dlatego myślałem nad serią z, z jakiegoś haka i to dość długiego haka, jak na przykład Pokémon Glazed, ponieważ jest to wyśmienity hak, yy, znany, a nikt jeszcze dobrze tego haka nie nagrał. Mówię o tym, że mm, nie ma jeszcze serii Nuzlocke, która byłaby dobra. A nie wiem w ogóle, czy w ogóle jest jakaś seria odcinkowa Glazedów Nuzlocke. Yy, zaraz zobaczymy. Z tego, co mi się zdaje, no to tyle co Judy yy, zaczął teraz i Pokémon Glazed. Yy, teraz zaczął Pokémon Glazed na Nuzlocku, jak bodajże, wyjątkowo. Aż się sam... Yy, a nie, to nie jest Glazed, więc... Więc w sensie to jest Glazed, ale to nie jest Nuzlocke, jak widzę. Mm. I to jest na live'ach, widzę. To y, uważam, że można zrobić jakąś serię, bo osobiście Judy chyba nie robił nawet Nuzlocke'a na tym swojej normalnej serii. Y, nie, bo nie ma zasad w opisie, więc nie robił Nuzlocke'a. Ja to zrobię na Nuzlocku.
Hej, cześć, siemano.
Oj, przepraszam. Ja to postaram się zrobić na Nuzlocku i myślę, że niebawem y, ruszymy. Mm, osobiście jeszcze powiem, że na materiale z tym najnowszym, w sensie tym najnowszym, tym, o którym się tak jaram, pokażę wreszcie mordę tak lepiej, bo widzieliście mnie tylko w masce, Hełbata. Mm, otóż gościem nie będzie herbata, będzie ktoś grubszy. <laughs> Znaczy grubszy, fizycznie nie, nie, ale będzie ktoś, kto naprawdę jest mm, dość rozpoznawalną osobą. Generalnie e, chciałem powiedzieć, że będę wtedy kurwa na kamerce i zobaczycie mój ryj tak bardziej. E, ja postaram się w mm, jakąś normalną mimikę zachowywać, gdyż no do tej pory jedyny raz jak miałem kamerkę, to był na jednym z live'ie, na jednym z live'ów i to był y, i to był live y, w masce, ale tym razem będę bez maski i będę po prostu się pokażę wam y, cały, y, normalnie pokażę się. Y, Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo gość naprawdę to jest osoba, która no na pewno was zadziwi, kogo zaprosiłem do czego, do tego projektu. Gdyż to nie, no, ja mam trzydzieści subskrypcji, więc sam fakt ten was zaskoczy, kiedy zobaczycie, kto, co to jest za osoba. Osoba z dużymi zasięgami, ale nie chcę po prostu za dużo spoilerować. Więc... O, super. Włączyło z powrotem. Zajebiście. Także możemy bawić się dalej. Nie wiem, czemu mi rozłączyło O B S-a. Nie powinno, aż tak złego neta nie mam. E, także... Mm, także no. E, mamy już generalnie dziewiętnaście minut live'a i ja w sumie powiedziałem wszystko, co chciałem z najważniejszych rzeczy, ale jeszcze e, pogramy chwilę. Dojdziemy chociaż do następnego miasta, tak, tak myślę. To będzie najlepsza opcja. E, chciałem powiedzieć, że e, jeszcze w tym tygodniu, bo liczę niedzielę jeszcze następną do tego tygodnia, postaram się nam, wam nagrać te glazdy i wstawić mm, na niedzielę. I co niedzielę wstawiać te glazdy, żeby one były, żebyście je mieli. A jak z tym wyjdzie, no to już nie wiem, tak? To już jest inna sprawa. Mam nadzieję, że wyjdzie i będzie ok. I wstawiałbym je w, w wtorki i czwartki dwa razy w tygodniu i byłyby to albo w, nie, we wtorki i może piątki, bo za mała, za mały odstęp między nimi i byłyby to odcinki yy, regularne dzięki temu. dwudziestominutówki, bo zauważyłem, że dwudziestominutowe odcinki są o wiele O wiele przyjemniejsze w oglądaniu, więc, więc zastosuję się do swojego własnego mm, punktu widzenia, że dwudziestominutowe odcinki są po prostu lepsze. Zrobisz w miarę dużo, a przy okazji nie męczysz ludzi tym półgodzinnym materiałem, jaki muszą obejrzeć. Wygodniej jest dwa odcinki po dwadzieścia minut wam nagrać, lepiej będzie dla was niż jeden trzydziestominutowy albo nawet czterdzieści. Po prostu lepiej się to ogląda moim zdaniem, nie wiem, jak wy sądzicie o tym. Ja zauważyłem, że po prostu lepiej się ogląda rzeczy dwudziestominutowe. dziesięć to jest taki niedosyt moim zdaniem i nie lubię youtuberów, którzy robią dziesięć minut odcinka, bo czuję niedosyt na filmie. dziesięć to mimo wszystko za mało trochę. No ale tak dwadzieścia to jest taki złoty środek i tak będę starał się prowadzić odcinki generalnie. Mm. Co do jeszcze Soul Linka i ogólnie serii na moim kanale. Jeśli macie propozycję z kim, jaką serię mógłbym nagrać, piszcie do mnie na P V. Ja chętnie przyjmę każdą propozycję, przemyślę chociaż ją i zawsze możecie brać udział czynny w tym. Macie zakładkę hashtag ArchieMemes i hashtag ArchieArt, więc zawsze możecie robić memy z live'ów, z odcinków. I ja staram się to, że tak powiem, pokazać ludziom i w ogóle. I staram się wynagrodzić to, że w ogóle coś robią wobec mojego kontentu. Jest to bardzo miłe widzieć memy i, i memy oraz po prostu, jak to się mówi, jakieś obrazki, arty związane z twórczością, bo to jest zawsze docenienie twórcy. O chuj, jak się rozgadał. Eee, Żygacie, wiem, przepraszam, ale no po prostu potrzebuję wam powiedzieć parę rzeczy. Kurdur. Czasem muszą być takie spokojniejsze odcinki, nasze odcinki live'y. No i to jest jeden z takich spokojniejszych live'ów, gdzie po prostu musimy obgadać parę rzeczy. Ja wam muszę powiedzieć parę rzeczy, żebyście wiedzieli te istotne informacje i w ogóle. Mm. Miał. Alt tab, alt tab, alt tab, alt tab. Dwie osoby, dwa polubienia. Dziękuję wam bardzo. Ale ja się jak na razie bawię bardzo świetnie. Myślę, że pokonamy tego miała.
E, Pójdziemy się wyleczyć, pójdziemy prawdopodobnie dalej do następnego miasta, mam taką nadzieję, i jak dojdziemy do miasta, no to po prostu, no, to po prostu skończymy, skończymy live'a, bo nie chcę robić długiego live'a. Wystarczy tyle, ile jest, będzie. Plus mój internet jest niestety troszkę słabawy i jest to bardzo smutny fakt. Mam nadzieję, że w najbliższym momencie, czasie zdobędę jakiś lepszy internet, ale no na tą chwilę nie mogę liczyć na nic lepszego. Takie życie. No niestety. Mm. Jeszcze, o, akurat Purrloin to idealnie e,